Agnieszka Kowalska westchnęła cicho, poprawiając krawat przy swoim eleganckim uniformie. Był to kolejny dzień pracy na recepcji hotelu Grand Warsaw, pięciogwiazdkowego obiektu w sercu stolicy. Przez ostatnie 3 lata przyzwyczaiła się do rutyny. Uśmiechać się do gości, rejestrować ich przybycie i wyjazdy, odpowiadać na pytania o atrakcje turystyczne i restauracje. Miała 26 lat, dyplom z zarządzania turystyką, który zbierał kurz i marzenia, które z każdym dniem wydawały się coraz bardziej odległe. Praca w hotelu miała być tylko przystankiem, tymczasowym rozwiązaniem, zanim jej prawdziwe życie się rozpocznie. 3 lata później wciąż tkwiła w tym samym miejscu, z tą różnicą, że teraz awansowała na główną recepcjonistkę. Zegar na ścianie wskazywał 21. Do końca zmiany pozostały jeszcze 2 godziny. Hotel był wyjątkowo spokojny tego wieczoru. Większość gości wyszła na kolację lub spektakle teatralne. Agnieszka skorzystała z wolnej chwili, by przejrzeć magazyn podróżniczy, który zawsze trzymała pod ladą. Na okładce widniała piękna plaża Bali, miejsce, o którym marzyła od lat. Odłożyła czasopismo, gdy usłyszała dźwięk obracających się drzwi wejściowych. Do lobby wszedł mężczyzna. Był wysoki, szczupły, ubrany w nienagannie skrojony garnitur. Jego twarz częściowo zasłaniały ciemne okulary, mimo że na zewnątrz dawno zapadł zmrok. Ciągnął za sobą małą walizkę na kółkach. Wyglądał na zmęczonego, ale w jego postawie było coś, co natychmiast przykuło uwagę Agnieszki, pewność siebie, która zdawała się emanować z każdego jego ruchu. Podszedł do recepcji i zdjął okulary, ukazując intensywnie niebieskie oczy. Dobry wieczór, powiedział po polsku z lekkim akcentem, którego nie potrafiła umiejscowić. Mam rezerwację na nazwisko Karol Stern. Agnieszka sprawdziła system i rzeczywiście rezerwacja była na 3 tygodnie, apartament prezydencki, opłacony z góry. Goście zatrzymujący się w tym apartamencie zwykle przybywali z asystentami, ochroniarzami lub partnerami biznesowymi. Ten mężczyzna był sam. Jej ciekawość wzrosła. Drogi czytelniku, jeśli podobają Ci się moje historie, byłabym wdzięczna za Twojego subskrypcję i kciuk w górę. Twoje wsparcie motywuje mnie do tworzenia kolejnych opowieści. A teraz wracajmy do Agnieszki i tajemniczego gościa. Oczywiście, panie Stern, wszystko jest gotowe na pański przyjazd. Czy życzy pan sobie, aby bagaż został dostarczony do apartamentu? Zapytała z profesjonalnym uśmiechem. Mężczyzna pokręcił głową. Nie, dziękuję, poradzę sobie, odparł, biorąc kartę klucz, którą mu podała. Ich palce zetknęły się na sekundę, a Agnieszka poczuła dziwne mrowienie. Przypisała to zmęczeniu po długim dniu pracy. Czy potrzebuje pan informacji o restauracjach w okolicy lub usługach hotelu? Zapytała jak zawsze. Karol Stern spojrzał na nią z większym zainteresowaniem. Tak naprawdę mógłbym prosić o rekomendację? Jestem w Warszawie po raz pierwszy od wielu lat. Szukam miejsca, gdzie można zjeść dobrą, tradycyjną polską kolację, bez turystów, jeśli to możliwe? To pytanie było dość typowe, ale coś w sposobie, w jaki je zadał, sprawiło, że Agnieszka poczuła się, jakby to była najważniejsza rekomendacja, jakiej kiedykolwiek udzieliła. Cóż, jeśli szuka pan autentycznej kuchni, poleciłabym starą karczmę przy ulicy Podwale. To niewielka restauracja, prowadzona przez tę samą rodzinę od pokoleń. Nie ma jej w większości przewodników turystycznych, ale serwują najlepsze pierogi i żurek w mieście. Karol uśmiechnął się, a jego twarz nagle złagodniała. Dziękuję, to brzmi idealnie. Czy znalazłabyś chwilę, żeby mi pokazać, gdzie dokładnie to jest? Zapytał, wskazując na mapę miasta leżącą na ladzie. Agnieszka zawahała się. To nie był standardowy element jej pracy, ale kierownik zawsze podkreślał, że goście z apartamentu prezydenckiego zasługują na szczególną uwagę. Oczywiście, powiedziała, wychodząc zza lady. Stanęła obok niego, rozłożyła mapę i zaczęła pokazywać trasę. Był wyższy niż się wydawało, a jego zapach, subtelna mieszanka drogiej wody kolońskiej i czegoś, czego nie potrafiła zidentyfikować, był dziwnie odurzający. To tylko 10 minut spaceru stąd, wyjaśniła. Ale jeśli woli pan, mogę zamówić taksówkę. Spacer brzmi dobrze, odpowiedział, wciąż studiując mapę. Może poleciłabyś mi jeszcze kilka miejsc wartych odwiedzenia. Jestem tu służbowo, ale chciałbym też zobaczyć prawdziwą Warszawę. Agnieszka poczuła lekkie rumieńce na policzkach. To było nieprofesjonalne, ale nie mogła się oprzeć chęci podzielenia się swoimi ulubionymi miejscami. Przez następne 10 minut pokazywała mu na mapie ukryte perełki miasta, małe kawiarnie, parki, galerie sztuki, o których wiedzieli głównie miejscowi. Karol słuchał z prawdziwym zainteresowaniem, zadając pytania i od czasu do czasu robiąc notatki w telefonie. Kiedy skończyli, podziękował jej z szczerym uśmiechem. Jesteś niezwykłą przewodniczką, Agnieszko, powiedział, czytając jej imię z plakietki. Może zgodziłabyś się pokazać mi któregoś dnia jedno z tych miejsc osobiście, jako przewodnik. Oczywiście, zapłacę za twój czas. Agnieszka zamarła. To było niespodziewane. I absolutnie wbrew zasadom hotelu. Pracownicy nie mogli nawiązywać prywatnych relacji z gośćmi. Obawiam się, że to niemożliwe, odpowiedziała uprzejmie, ale stanowczo. Ale nasza konsjerż z pewnością może zorganizować dla pana prywatnego przewodnika. Karol skinął głową, nie wydawał się urażony odmową. Rozumiem, w takim razie będę musiał odkrywać Warszawę sam. Dziękuję za pomoc. Wziął swoją walizkę i ruszył w kierunku windy. Agnieszka wróciła za ladę, czując dziwny niepokój. To był tylko kolejny gość, przypomniała sobie.
Bogaty, przystojny, ale wciąż tylko gość. Za kilka dni prawdopodobnie nawet go nie zapamięta. Jak bardzo się myliła. Następnego dnia Agnieszka miała wolne. Spędziła poranek na przeglądaniu ofert pracy online. Po 3 latach w hotelu czuła, że czas na zmianę, ale żadne ogłoszenie nie wydawało się odpowiednie. Albo wymagania były zbyt wysokie, albo wynagrodzenie zbyt niskie. O 14:00 poszła na kawę z przyjaciółką Marzeną, która pracowała w agencji reklamowej. Musisz się wyrwać z tej pracy, powiedziała Marzena, mieszając swojego chai latte. Marnujesz się tam. Z twoimi umiejętnościami językowymi i doświadczeniem w obsłudze klienta mogłabyś robić coś o wiele ciekawszego. Agnieszka westchnęła. Słyszała to już setki razy. Łatwo ci mówić, masz kreatywną pracę. Podróżujesz, spotykasz ciekawych ludzi. Ja rejestruję przyjazdy i wyjazdy. Marzena przewróciła oczami. A co z tym kursem fotografii, który zrobiłaś w zeszłym roku? Twoje zdjęcia są naprawdę dobre. Może mógłbyś coś z tym zrobić? Agnieszka uśmiechnęła się smutno. Fotografia była jej pasją, ale trudno było wyobrazić sobie, jak mogłaby na tym zarabiać. To tylko hobby, odpowiedziała. Wróciła do swojego małego mieszkania na Pradze późnym popołudniem. Mieszkanie należało kiedyś do jej babci i choć było niewielkie, miało swój urok. Wysokie sufity, drewniane podłogi, duże okna. Agnieszka kochała to miejsce, ale czasami czuła się w nim samotna. Jej ostatni związek zakończył się pół roku temu, kiedy jej chłopak dostał pracę w Londynie i wyjechał bez większego namysłu. Nie zaproponował, żeby pojechała z nim, a ona nie zapytała. Może to był znak, że nie byli sobie przeznaczeni. Wieczór spędziła na przeglądaniu zdjęć, które zrobiła podczas ostatniego wyjazdu do Krakowa. Niektóre były naprawdę dobre, uchwycone w idealnym świetle z ciekawej perspektywy. Przez chwilę rozważała założenie konta na Instagramie poświęconego fotografii, ale ostatecznie zrezygnowała. Kto by to oglądał? Poszła spać z myślą, że jutro będzie kolejny zwyczajny dzień. Ale następny dzień przyniósł niespodziankę. Kiedy Agnieszka pojawiła się na swojej zmianie w hotelu, kierownik poprosił ją na rozmowę. Agnieszko, gość z apartamentu prezydenckiego, pan Stern, złożył specjalną prośbę. Chce, żebyś została jego osobistą asystentką podczas pobytu w Warszawie. Agnieszka zamrugała ze zdziwienia. Słucham, ale ja jestem recepcjonistką, nie asystentką. Kierownik skinął głową. Wiem, ale pan Stern był bardzo nalegający. Powiedział, że twoja wiedza o mieście jest bezcenna i że zapłaci podwójną stawkę za twoje usługi. Hotel oczywiście otrzyma prowizję. Agnieszka była oszołomiona. Czy to nie jest wbrew zasadom? Zapytała. Kierownik westchnął. Technicznie rzecz biorąc tak, ale pan Stern to wyjątkowy gość. Jest jednym z największych inwestorów w branży technologicznej w Europie. Ma udziały w kilku firmach, które są naszymi korporacyjnymi klientami. Dyrekcja uważa, że powinniśmy spełnić jego prośbę. Agnieszka nie wiedziała, co powiedzieć. Część jej była zaintrygowana propozycją, ale inna część czuła niepokój. A jeśli odmówię? Zapytała. Kierownik spojrzał na nią poważnie. Nikt cię nie zmusza, Agnieszko, ale byłby to dobry ruch dla twojej kariery w hotelu. To było jasne. Odmowa mogłaby zaszkodzić jej pozycji. Agnieszka poczuła irytację, ale szybko ją stłumiła. Dobrze, zgadzam się, ale chciałabym jasno określić zasady tej współpracy. Kierownik uśmiechnął się z ulgą. Oczywiście, pan Stern czeka na ciebie w restauracji hotelowej. Możesz tam pójść i omówić szczegóły. Karol Stern siedział przy stoliku w rogu, przeglądając coś na swoim laptopie. Gdy Agnieszka podeszła, wstał i uśmiechnął się. Dziękuję, że zgodziłaś się na spotkanie, powiedział, wskazując na krzesło naprzeciwko. Agnieszka usiadła, zachowując profesjonalny wyraz twarzy. Rozumiem, że złożył pan specjalną prośbę dotyczącą mojej osoby, zaczęła. Karol skinął głową. Tak, potrzebuję kogoś, kto zna miasto i może mi pomóc w poruszaniu się po nim efektywnie. Twoje sugestie wczoraj były bardzo pomocne. Agnieszka postanowiła być bezpośrednia. Panie Stern, muszę przyznać, że ta sytuacja jest dość nietypowa. Jestem recepcjonistką, nie przewodnikiem ani asystentką. Karol patrzył na nią z zainteresowaniem. Rozumiem twoje obawy, ale potrzebuję kogoś, kto pokaże mi prawdziwą Warszawę, nie turystyczną wersję. Z tego, co widziałem, masz doskonałą wiedzę o mieście i intuicję, która mi odpowiada. Agnieszka uniosła brwi. Intuicję? Karol uśmiechnął się lekko. Tak, sposób, w jaki opisałaś te miejsca wczoraj, było w tym coś osobistego, autentycznego. To rzadka cecha. Agnieszka nie wiedziała, jak zareagować na komplement. Czego dokładnie by pan ode mnie oczekiwał? Zapytała, wciąż ostrożna. Potrzebuję kogoś, kto będzie mi towarzyszył podczas spotkań biznesowych jako tłumacz i asystent. Pokaże mi ciekawe miejsca w mieście i pomoże w organizacji kilku wydarzeń towarzyskich. Będę w Warszawie przez 3 tygodnie i mam napięty grafik. Wyjął z teczki kilka dokumentów. To moja propozycja. Wynagrodzenie, godziny pracy, obowiązki. Przeczytaj uważnie i daj mi znać, czy ci odpowiada. Agnieszka przejrzała dokumenty i prawie zakrztusiła się, widząc kwotę wynagrodzenia. Była astronomiczna. Więcej niż zarabiała w hotelu przez pół roku. To bardzo hojna oferta, powiedziała w końcu. Karol wzruszył ramionami. Płacę za jakość i dyskrecję. Moje interesy są delikatnej natury. Agnieszka zastanawiała się przez chwilę. Pieniądze były kuszące, a praca wydawała się interesująca. Poza tym to było tylko na 3 tygodnie.
Zgadzam się, powiedziała w końcu. Ale mam kilka warunków. Po pierwsze, żadnych nieodpowiednich zachowań. Po drugie, potrzebuję przynajmniej jednego dnia wolnego w tygodniu. I po trzecie, muszę wiedzieć dokładnie, na czym polegają te delikatne interesy. Karol uśmiechnął się szeroko. Oczywiście, wszystkie warunki są akceptowalne. Co do moich interesów, jestem inwestorem. Obecnie interesuję się polskim rynkiem technologicznym. Jest tu kilka obiecujących startupów, które chciałbym wesprzeć finansowo. Wyciągnął rękę. Więc mamy umowę? Agnieszka zawahała się tylko przez sekundę, po czym uścisnęła jego dłoń. Mamy umowę. Tak rozpoczęła się najbardziej niezwykła przygoda w życiu Agnieszki. Następnego dnia zaczęła pracę jako osobista asystentka Karola Sterna. Jej pierwszy dzień był intensywny. Towarzyszyła mu na trzech spotkaniach biznesowych, tłumaczyła rozmowy, robiła notatki, organizowała przejazdy. Karol był wymagającym szefem, oczekiwał perfekcji i pełnego zaangażowania, ale był też sprawiedliwy i szanował jej zdanie. Podczas lunchu zapytał ją o opinię na temat jednego ze startupów, z którym rozmawiał rano. Agnieszka szczerze wyraziła swoje wątpliwości co do ich modelu biznesowego. Spodziewała się, że się zdenerwuje, ale on wysłuchał jej uważnie i przyznał, że ma rację. Po tygodniu pracy z Karolem Agnieszka zaczęła dostrzegać, że jest kimś więcej niż tylko bogatym biznesmenem. Był inteligentny, oczytany, miał poczucie humoru. Interesował się sztuką, historią, architekturą. Kiedy pokazała mu Stare Miasto, zadawał wnikliwe pytania o historię budynków, o życie ludzi w różnych epokach. Gdy zabrała go do małej galerii sztuki na Pradze, spędził godziny rozmawiając z artystami, a nawet kupił kilka prac od młodego, nieznanego malarza. Jednego wieczoru, po długim dniu spotkań, zaproponował kolację w restauracji na dachu jednego z wieżowców. Widok na miasto był spektakularny. Co myślisz o swojej tymczasowej pracy? Zapytał, nalewając jej wino. Agnieszka zastanowiła się. Jest interesująca. Zupełnie inna niż praca w hotelu. Każdy dzień przynosi coś nowego. Karol patrzył na nią intensywnie. A co planujesz robić po moim wyjeździe? Wrócisz do recepcji? Agnieszka westchnęła. Prawdopodobnie tak, chyba że w międzyczasie znajdę coś innego. Karol odłożył kieliszek. Widziałem twoje zdjęcia, powiedział nagle. Agnieszka zmarszczyła brwi. Słucham? Twoje zdjęcia. Zostawiłaś swój tablet w samochodzie wczoraj. Nie chciałem grzebać, ale włączył się i zobaczyłem galerię zdjęć. Są naprawdę dobre, Agnieszko. Masz talent. Agnieszka poczuła, jak rumieniec wpełza na jej policzki. To tylko hobby, powiedziała cicho. Karol pokręcił głową.
Nie, to więcej niż hobby. Masz oko do detali, do światła. Te zdjęcia opowiadają historię. Agnieszka nie wiedziała, co powiedzieć. Nikt nigdy nie traktował jej fotografii tak poważnie. Dziękuję, powiedziała w końcu. Karol nachylił się nad stołem. Mam propozycję. Jedna z firm, w której inwestuję, to agencja kreatywna. Szukają fotografa do projektu w Azji. 3 miesiące podróży po Wietnamie, Tajlandii i Japonii. Fotografowanie dla kampanii turystycznej. Mogłabyś być zainteresowana? Agnieszka zamarła. Ja, ale nie jestem profesjonalną fotografką. Nie mam portfolio, doświadczenia. Karol machnął ręką. To nie problem. Twoje zdjęcia to twoje portfolio, a doświadczenie zdobędziesz podczas projektu. Znam dyrektora kreatywnego, mogę cię polecić. Agnieszka poczuła, jak jej serce przyspiesza. Azja, podróże, fotografia. To brzmiało jak spełnienie marzeń, ale była też ostrożna. Dlaczego miałbyś to dla mnie zrobić? Ledwo mnie znasz. Karol patrzył na nią przez chwilę, jakby zastanawiał się nad odpowiedzią. Lubię inwestować w potencjał, powiedział w końcu, w biznesie i w ludziach. Widzę w tobie talent, który się marnuje za recepcją hotelu. To byłaby szkoda. Agnieszka wciąż nie była przekonana. A co jeśli się nie sprawdzę? Co jeśli moje zdjęcia nie będą wystarczająco dobre? Karol uśmiechnął się łagodnie. Wtedy wrócisz do Warszawy i znajdziesz inną drogę, ale przynajmniej będziesz wiedziała, że spróbowałaś. Nie sądzisz, że lepiej żałować tego, co się zrobiło, niż tego, czego się nie odważyło zrobić? Te słowa poruszyły Agnieszkę głębiej, niż chciała przyznać. Całe jej życie było definiowane przez bezpieczne wybory, przez strach przed porażką. Może nadszedł czas, by zaryzykować. Muszę to przemyśleć, powiedziała w końcu. Karol skinął głową. Oczywiście, nie ma pośpiechu, ale jeśli zdecydujesz się przyjąć tę propozycję, pomogę ci przygotować się do wyjazdu. W drodze powrotnej do hotelu Agnieszka była pogrążona w 1900 myślach. Propozycja Karola była kusząca, ale też przerażająca. Czy naprawdę mogłaby rzucić wszystko i wyjechać na drugi koniec świata? Co, jeśli to był błąd? A może większym błędem byłoby nie spróbować? Tej nocy prawie nie spała, rozważając wszystkie za i przeciw. Następnego dnia, podczas śniadania, Karol nie wspomniał o ich wczorajszej rozmowie. Zamiast tego omówił plan dnia. Mieli odwiedzić dwa startupy na przedmieściach, a potem spotkać się z potencjalnymi inwestorami na kolacji. Agnieszka była wdzięczna za tę normalność. Potrzebowała czasu, by uporządkować myśli. Pierwsze spotkanie przebiegło gładko. Startup zajmował się rozwojem aplikacji do nauki języków obcych i miał już sporą bazę użytkowników. Karol był zainteresowany, ale ostrożny. Konkurencja w tej branży jest ogromna, powiedział Agnieszce, gdy wychodzili z biura. Muszą mieć coś wyjątkowego, żeby się wyróżnić. Drugie spotkanie było mniej udane. Firma pracowała nad innowacyjnym systemem płatności, ale ich prezentacja Była chaotyczna, a odpowiedzi na pytania Karola wymijające. Nie inwestuję w ludzi, którzy nie potrafią jasno komunikować swoich idei, powiedział, gdy wracali do samochodu. Po powrocie do hotelu Karol musiał odbyć kilka telekonferencji, więc Agnieszka miała kilka godzin wolnego. Postanowiła pójść do Parku Łazienkowskiego z aparatem. Fotografowanie zawsze pomagało jej myśleć, uporządkować emocje. Gdy spacerowała alejkami, robiąc zdjęcia ludzi, ptaków, architektury, zastanawiała się nad propozycją Karola. Czy mogłaby żyć z fotografii? Czy miała odwagę zrezygnować z bezpieczeństwa stałej pracy dla niepewnej przygody? Wieczorem, podczas kolacji z inwestorami, Agnieszka była głównie obserwatorem. Siedziała obok Karola, tłumaczyła, gdy było to konieczne, ale większość rozmów prowadzono po angielsku. Zauważyła, jak Karol płynnie przechodzi między różnymi tematami. Od finansów, przez technologię, po sztukę i politykę. Był w swoim żywiole, pewny siebie, charyzmatyczny. Inwestorzy słuchali go z uwagą, śmiali się z jego żartów, zgadzali się z jego argumentami. Po kolacji, gdy goście już wyszli, Karol zamówił butelkę szampana. Za udany wieczór, powiedział, wznosząc toast. Agnieszka uśmiechnęła się i wzięła łyk. Jesteś w tym naprawdę dobry, powiedziała. W czym? Zapytał, choć wiedział, o co jej chodzi. W przekonywaniu ludzi, w sprawianiu, że chcą zrobić to, czego ty chcesz. Karol zaśmiał się. To nie manipulacja, jeśli o to ci chodzi. To znajomość ludzkiej natury. Każdy chce wierzyć, że może osiągnąć więcej, być kimś lepszym. Ja tylko pokazuję im możliwości. Agnieszka patrzyła na niego przez chwilę. Jak ze mną? Też pokazujesz mi możliwości? Karol spoważniał. Tak, ale decyzja należy do ciebie. Zawsze. Zapadła cisza. Agnieszka bawiła się kieliszkiem, zbierając myśli. Przyjmuję twoją propozycję, powiedziała w końcu. Chcę spróbować jako fotografka. Karol uśmiechnął się szeroko. Wspaniale. Nie pożałujesz tej decyzji, Agnieszko. Uniósł kieliszek. Za nowe początki. Następne dni były intensywne. Agnieszka nadal pracowała jako asystentka Karola, ale jednocześnie przygotowywała się do nowego wyzwania. Karol pomógł jej wybrać najlepsze zdjęcia do portfolio, zorganizował spotkanie z dyrektorem kreatywnym agencji, doradził w sprawie sprzętu fotograficznego. Agnieszka złożyła wypowiedzenie w hotelu, co przyjęto z mieszanymi uczuciami. Kierownik był rozczarowany, ale niektórzy koledzy cieszyli się jej sukcesem. Tydzień przed wyjazdem Karola z 940 Warszawy Agnieszka otrzymała oficjalną ofertę od agencji. Projekt w Azji miał rozpocząć się za miesiąc. Wynagrodzenie było znacznie wyższe niż to, które otrzymywała w hotelu. Kiedy podpisała umowę, poczuła mieszankę ekscytacji i strachu. Czy naprawdę to robiła? Czy naprawdę zostawiała swoje dotychczasowe życie dla niepewnej przyszłości na drugim końcu świata?
Wątpliwości są naturalne, powiedział Karol, gdy mu o tym opowiedziała. Ale pamiętaj, że nie podejmujesz nieodwracalnej decyzji. Jeśli nie spodoba ci się ta praca, zawsze możesz wrócić. Te słowa przyniosły jej pewną ulgę. Rzeczywiście, to nie był koniec świata. To był tylko nowy rozdział. Ostatni tydzień pracy z Karolem minął szybko. Był to czas podsumowań, ostatnich spotkań, pożegnań. Karol zdecydował się zainwestować w dwa startupy, które odwiedzili, i nawiązał współpracę z grupą lokalnych inwestorów. To był owocny pobyt, powiedział Agnieszce. Dużo zawdzięczam twojej pomocy. Agnieszka uśmiechnęła się. Ja zawdzięczam ci znacznie więcej, odpowiedziała szczerze. W ostatni wieczór przed wyjazdem Karola poszli na spacer po Starym Mieście. Był ciepły, majowy wieczór, ulice były pełne ludzi. Zatrzymali się na placu Zamkowym, patrząc na oświetloną kolumnę Zygmunta. Będę tęsknić za Warszawą, powiedział Karol. To miasto ma duszę. Agnieszka spojrzała na niego z zaskoczeniem. Naprawdę tak myślisz? Większość turystów widzi tylko powierzchowne piękno. Karol skinął głową. Tak, to miasto, które przetrwało zniszczenie i odrodziło się. Jest w tym coś inspirującego. Stali w milczeniu przez chwilę, podziwiając widok. Agnieszko, zaczął Karol cicho, jest coś, o co chciałbym cię prosić. Agnieszka spojrzała na niego pytająco. Chciałbym, żebyś zrobiła mi jedno zdjęcie. Tutaj, na tle miasta. Agnieszka uśmiechnęła się. Oczywiście. Wyjęła aparat, który teraz zawsze nosiła przy sobie, i zaczęła szukać odpowiedniego kąta. Karol stanął pod kolumną z panoramą Starego Miasta za plecami. Nie uśmiechał się, ale jego twarz była spokojna, refleksyjna. Agnieszka zrobiła kilka zdjęć, zmieniając pozycję, eksperymentując ze światłem. Jedno szczególnie jej się spodobało. Karol patrzył w dal, a zachodzące słońce tworzyło wokół jego sylwetki złotą poświatę. Pokazała mu na ekranie aparatu. To jest dobre, powiedział, przyglądając się uważnie. Czy mogłabyś mi je wysłać? I jeszcze jedno. Spojrzał jej prosto w oczy. Chciałbym, żebyś to zdjęcie umieściła w swoim portfolio, jako przypomnienie, gdzie zaczęła się twoja droga jako fotografki. Agnieszka poczuła wzruszenie. Zrobię to, obiecała. Karol uśmiechnął się i delikatnie dotknął jej policzka. Wierzę, że osiągniesz wielki sukces, Agnieszko. Masz talent i odwagę. To rzadka kombinacja. Agnieszka chciała coś powiedzieć, ale słowa utknęły jej w gardle. Zamiast tego instynktownie przysunęła się bliżej i pocałowała go. Był to krótki, delikatny pocałunek, ale pełen emocji. Gdy się odsunęła, Karol patrzył na nią z zaskoczeniem, ale też z czymś, co wyglądało jak radość. Przepraszam, powiedziała szybko.
Nie powinnam była. Karol pokręcił głową. Nie przepraszaj. Chciałem to zrobić od tygodnia, ale nie byłem pewien, czy to odpowiednie. Agnieszka zaśmiała się cicho. Myślę, że przekroczyliśmy granicę odpowiedniego już dawno temu. Karol również się zaśmiał. Masz rację, ale to nie zmienia faktu, że jutro wyjeżdżam, a ty za miesiąc lecisz do Azji. Agnieszka wiedziała, że ma rację. Ich drogi się rozchodziły, przynajmniej na razie. Więc co? Teraz? Zapytała. Karol wziął ją za rękę. Teraz? Teraz cieszymy się tą chwilą, a później zobaczymy. Świat jest mniejszy, niż się wydaje, zwłaszcza dla ludzi, którzy chcą się odnaleźć. Ścisnęła jego dłoń, czując, jak jej serce wypełnia się nadzieją. Chciałabym w to wierzyć. To wierz, powiedział prosto. Czasami wiara to wszystko, czego potrzebujemy, by zrobić pierwszy krok. I w tym momencie, stojąc na placu zamkowym z dłonią w dłoni mężczyzny, który zmienił jej życie, Agnieszka uwierzyła. Uwierzyła, że to nie koniec, a początek, że przyszłość, choć niepewna, jest pełna możliwości i że czasami najlepsze historie zaczynają się od nieoczekiwanego spotkania w hotelowym lobby. Następnego dnia Karol wyjechał, ale nie pożegnali się na zawsze. Wymienili się numerami telefonów, adresami e-mail, profilami w mediach społecznościowych. Obiecali pozostać w kontakcie. Agnieszka nie wiedziała, czy ta obietnica zostanie dotrzymana, ale nie martwiła się tym. Miała przed sobą nowe życie, nowe wyzwania, nowe marzenia do spełnienia. Miesiąc później wsiadła do samolotu do Bangkoku z aparatem w ręku i sercem pełnym odwagi. W jej portfolio, wśród wielu innych zdjęć, było to jedno szczególne. Mężczyzna stojący na tle zachodzącego słońca, patrzący w przyszłość. Nie wiedziała, co ta przyszłość przyniesie, ale była gotowa ją odkryć. Drogi czytelniku, dziękuję Ci za przeczytanie mojej historii. Jeśli Ci się podobała, byłabym niezmiernie wdzięczna za Twoją subskrypcję i polubienie. Twoje wsparcie pomaga mi tworzyć więcej takich opowieści. Do zobaczenia przy kolejnej historii.